Jak często przychodzi pan na mecze?
Jak jest taka możliwość cały czas, no to jestem. Z kolegami z pracy też e, mamy ka- dos, e, karnety kibicowskie i, i na to wszystko.
Karnety.
I jakie miejsce w pana sercu zajmuje koszaliński sport?
O, to nie wiem, Bartek, pom- pomóż, pomóż.
Dzięki dziewczynom, praktycznie dziewczyny reprezentują Koszalin, no. A Z S się skończył niestety, a dziewczyny od paru sezonów prezentują wysoki poziom i jest, jest na co przyjść, na co pokrzyczeć, no.
Dziewczyny mają nowego sponsora. Co to oznacza dla drużyny i, i, co, i co mogą z tym nowym sponsorem osiągnąć?
No myślę, że może to być motywacja, bo e, dziewczyny nie były pewne, czy tak naprawdę będą wspierane. Teraz mają możliwość się rozwijać, e, zespół ma, ma możliwość się rozwijać, więc wszystko może pójść do przodu. Dzisiejszy mecz może to pokazać.
No, bardzo często. Może nie za każdym razem, ale, ale jak mogę, to, to, to chodzę.
Jakie miejsce w pana sercu zajmuje koszaliński sport?
No, ręczna przede wszystkim, bo piłkarze to są do tyłu wszyscy. I na, na mężczyzn nie, je, nie chodzę, to tylko, tylko na, na ręczną.
I jakie możliwości czekają teraz na koszalińską drużynę z nowym sponsorem?
No nie wiem, no liczę, że, że minimum co, co w ubiegłym roku było i tego, żeby w pierwszej trójce jeszcze znaleźć. Nie zobaczymy. Zobaczymy. Trochę zmian w kadrze było. No i zobaczymy, mówię, co, co, co będzie.
Na każdy mecz i, i zawsze foruję te dziewczyny fajne. Wolę chodzić na takie mecze niż na inne. Także jest super. Ja jestem trenerem pływania, także jestem w sporcie cały czas, więc no, jak tylko mogę, to chodzę na każdą imprezę sportową, która jest, odbywa się w Koszalinie. Na pewno będą większe korzyści niż były. Nie da się ukryć, jeżeli ten sponsor taki poważny wszedł w, Sponsorowanie tej, tej, tej drużyny, to myślę, że będzie to lepiej.
No, tyle ile można, bo mam abonament wykupiony, że tak powiem, karnet. Także jak tylko w domu grają w Koszalinie, to zawsze przychodzę.
I jakie miejsce w pana sercu zajmuje koszaliński sport?
No, bardzo dużo, bardzo dużo miejsc, no, pierwsze miejsce praktycznie, no. Oprócz piłki nożnej, bo tak średnio lubię, ale koszykówka była fajna, teraz piłka nożna, piłka ręczna, przepraszam. Także jest fajnie. Ja uważam, że same pozytywy. Może będą nowe zawodniczki. No, więcej na pewno pieniążków spłynie od sponsora, tego tytularnego na przykład, nie? Także no, same na pewno pozytywy.
I ile daje pan z siebie jako kibic?
Oj, ciężko będzie, ale no, mam nadzieję, że wygrają.
No koszaliński sport nie wygląda najlepiej. Koszykarze odlecieli, została tylko piłka ręczna i piłka nożna i ewentualnie jeszcze żaki w koszykówkę.
Nasza drużyna ma nowego sponsora. Co to dla niej oznacza i co może z nim osiągnąć?
No mam nadzieję, że powtórzą sukces poprzedniego sezonu. Minimum te trzecie miejsce jest możliwe do zrealizowania.
Jak często przychodzi pan na mecze?
No rzadko tym, ale teraz y, po prostu zaczęły nasze reprezentantki lepiej grać, no to i przeszliśmy obejrzeć. Szczególnie, że mistrz Polski gra z nimi dzisiaj.
I, i nasza drużyna ma nowego sponsora. Co to dla niej oznacza i, i co drużyna może z nim osiągnąć?
No na pewno stabilność finansową, możliwość dodatkowych jakichś umocnień jakby zespołu, no i ogólna stabilizacja zespołu.
Jak często przychodzi pan na mecze?
Drużyny w najlepszej siódemce
Ha, ha. Widać po koszulkę i na tym medalu byłem, i na tym, i na tym. Także no jestem stałym kibicem.
Oficjalnie nasza drużyna ma nowego sponsora.
Tak.
Co to dla niej oznacza i co może z nim osiągnąć?
Co oznacza? Szkoda, że tak w trakcie rozgrywek to się stało, ale bardzo dobrze, że jednak zarząd dba o to, stara się i naprawdę to idzie krok do przodu. Będzie ciężko zarządowi przekonać tą tych garstkę tych kibiców, którzy tutaj jest, do zmiany, tak można powiedzieć, barw na tego, bo jednak ta biało-zielona duma zostaje. No i tutaj w nazwie był kiedyś A Z S, Politechnika. To są nasi, proszę po koszulkach zobaczyć, są, to są starzy, no jak to mówią, wy, wyjadacze. A nowy sponsor oby dotrzymał to, co, którego nie jestem świadkiem tej umowy, ale to, co na umowie, żeby został tego. Myślę, że dziewczyny dadzą wszystko i pomogą. My również pomożemy.
Ile pan daje z siebie jako kibic?
A my wielkimi brawami powitajmy z Perwetliwy to dzisiejsze spotkanie.
Ja mogę panu powiedzieć, że jest tutaj grupa taka zwana wyjazdowa, wyjazdowicze, także my jeździmy na mecze, no a chyba wyjazd jednak, gdzie się no nie traci się, pojedzie się z ulubioną drużyną, jednak dwa dni, nieraz półtora, no to chyba jest dużo.
Poprowadzą dla nas panowie Michał Orzech oraz Robert Orzech z Prądnicy. Powitajmy również wielkimi brawami w Koszalinie delegata dzisiejszego spotkania. Jest nim pan Zbigniew Lupaj z Elbląga. Witamy w Koszalinie!
Na razie, powodzenia.
Zawodnika zawodniczka z numerem siedemdziesiątym dziewiątym Julia Andrijczuk. Bramkę z rzutu karnego zdobywa Marta Wielka. Bramkę dla zespołu gości zdobyła zawodniczka z numerem siedemdziesiątym siódmym Walentina Blazewicz. Żółtą kartką ukarana została zawodniczka z numerem siedemdziesiątym dziewiątym Julia Andrijczuk.
I mamy kolejne trafienie. Bramkę dla koszalińskiej drużyny zdobywa Natalia.